Cześć, witam Was wszystkich. Wcześniej opowiadałem Wam o, o poliwęglanie komorowym. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć o, poliwe-, o poliwęglanie litym. Poliwęglan lity różni się tym, że jest łatwiejszy w obróbce, mniej pracy przy nim jest, jest wytrzymalszy. Używa go się, różnica jest tylko taka, że nie używa go się w budowie na przykład barierek, w pionach. Z tego powodu, że nie jest odporny na zarysowania, jest odporny na y, uderzenia, y, na to, że y, on nie pęka, jest sześćset razy mocniejszy od szyby, używa go się i tylko i wyłącznie na dachy. Mamy różnicę, y, mamy trzy kolory takiego poliwęglanu. Ten akurat tutaj, co leży na stole, jest y, poliwęglan y, bezbarwny. Zaraz pokażę. On jest krystaliczny. Nie chcę się odlepić. Chwilkę. Jest krystaliczny. O, folia zabezpieczająca mocno się siedzi. Jest krystaliczny. Jest przezroczysty, krystaliczny. Mm, bardzo ładnie wygląda na dachach. Mamy też yy, poliwęglany dymne, które troszeczkę przyciemniają. No i oczywiście poliwęglany mleczne, tak jak tutaj stoi poliwęglan yy, mleczny. On jest jak mleko, no nieprzezroczysty w tym momencie. I już zasłoni on nam słoneczko bardzo dużo w tym momencie. Zazwyczaj ludzie wybierają poliwęglan, który jest bezbarwny. Zakończamy taki poliwęglan, zakończamy ceownikiem, który wygląda w taki sposób. Ten ceownik. I po prostu nasze łączenia, nawet jak nam się on przesunie, bo będziemy go równać do, yy, do ściany na końcu, to jak on się nam przesunie, my sobie go zakończymy i tego nie widać, że to jest krzywe. Uszczelniamy taki poliwęglan yy, na złączach. Oczywiście yy, krokwia musi być pod spodem. Pod spodem jest krokwia, pod, a na wierzch dajemy taki oto docisk. Docisk jest, yy, docisk jest uszczelniany też uszczelką, którą wciskamy tutaj w te rowki. Oczywiście uszczelki dajemy więcej, bo ona pod wpływem yy, różnic temperatur słońca, yy, różnic temperatur słońca, ona się skurczy. Jak damy jej za mało, po prostu ona się ściągnie I tej uszczelki zabraknie, będzie w profilu, yy, w profilu będzie o tyle na przykład krótsza i będzie woda podciekała i będzie tędy ciekło pod spodem yy, do mieszkania czy tam tarasu, na balkon. I taki docisk skręcamy farmerem, bo farmer jest też szczelnym, jest yy, wkrętem dachowym. Wiercimy tutaj otwór, wkręcamy wkręta, on ma pióro swoje, się zakręci i taki docisk jak nam dociśnie, już nie ma możliwości, yy, że woda nam będzie ciekła. Yy, co jeszcze mogę powiedzieć na temat poliwęglanu? Yy, tak naprawdę to yy, dużo łatwiejszy jest yy, niż, niż na dachu. Tutaj mam przykład yy, zrobionego dachu, ale on jest yy, akurat z poliwęglanu komorowego. Tu jest gotowy dach do zamontowania na ścianie, belka przyścienna, oczywiście F-ką skończone. Dzięki bardzo. Yy, chciałbym, żebyście subskrybowali mój kanał. Do zobaczenia następnym razem.